Pragnę wszystkich Was serdecznie przywitać na tej mszy świętej dziękczynnej. Przynosimy dziś do Kościoła owoce ziemi i pracę rąk ludzkich, za które chcemy Panu Bogu dziękować. W każdej mszy świętej chleb i wino stają się ciałem i krwią Chrystusa, uobecnia się Chrystus pośród nas. Możemy powiedzieć, że dzięki pracy rolników chleb i wino Chrystus obecny jest pośród nas dzięki ich ciężkiej pracy, dzięki temu błogosławieństwu Pana Boga, który każdego dnia na nas zsyła. Podziękujmy Ojcu Niebieskiemu za tegoroczne plony i będziemy również prosić Pana Boga, aby były sprawiedliwie dzielone dla wszystkich tych, którzy tego chleba potrzebują. Dziś dziękujemy Panu Bogu za plony ziemi i pracę naszych rąk. Dziś dziękujemy Panu Bogu za wszelkie błogosławieństwo, którym nas obdarzył w tym okresie, które dziś staje się dziękczynieniem. Tym, że mieliśmy ziarno, że mamy chleb, że mamy zasiew, że możemy nakarmić także tych, którzy są głodni. Nigdy człowiek się nie zmieni i nigdy nie pójdzie za Chrystusem, jeśli nie otworzy swojego serca na Jego obecność, na Jego to dobro, ale także i na Jego cierpienie. To jest zadanie każdego z nas, ludzi wierzących. Tych, którzy nie tylko dzisiaj dziękują Panu Bogu za te dary, za to błogosławieństwo, ale także dziękują za ten trud, także to cierpienie tej pracy, tego wysiłku, tego spoconego czoła, czy czasami zakrwawionych rąk. Dziękujemy Panu Bogu za wszystko.
Pobłogosławimy teraz dary, które chcemy złożyć na Bożym ołtarzu jako nasze dziękczynienie. Z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław. Przyniesione tu dary, nowe wieńce, żniwne owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, z każdym, kto będzie w niedostatku. A po doczesnym życiu niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, naj, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Dziękując Panu Bogu za plony ziemi, za pracę ludzkich rąk, prosimy Cię, Panie, błogosław nam każdego dnia. Ciebie prosimy.
Jeden chleb, co zmienia się Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych dróg pochodzi. Panie, dobry jak chleb, bądź uwielbiony mocnego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Jakby chciała prosić Cię, byś matczyną
Ja, ja poczekam.